Słuchajcie, dzisiaj rano obudziła mnie bardzo miła niespodzianka. Dostałem paczuszkę, na którą czekałem już od bardzo, bardzo dawna, bo jest opóźniona. I to jest podręcznik potworów do tej edycji 5,5 Dungeons and Dragons. Swoją drogą, słuchajcie, Wizards of the Coast odwalił taką manianę przy tych podręcznikach, że aż się nie chce gadać. Dobra, mamy to. I słuchajcie, to miała być... Jezu, jak to piszczy. To miał być podręcznik z alternatywną okładką. Niestety nie jest, bo nie mogłem już tego dostać. Co z tego, że zamówiłem, nie? Że dało radę zamówić. Wizards of the Coast nie dało rady dostarczyć. No jest to po prostu niezbyt przyjemne. No ale jak widzicie, zawartość książki to jest jak zwykle mistrzostwo świata. Ja ją zaraz zacznę sobie czytać, zanim jeszcze pójdę do roboty. Ale teraz w końcu mam już komplet. Ta jako jedyna jest alternatywną okładką. Udało mi się ją dostać. Niestety ta i ta pomimo zamówienia alternatyw przyszły z normalną. Ale mam już komplet. Trzeba skończyć czytać. Zacząć w ogóle czytać Monster Manual, skończyć czytać Dungeon Master Guide i można grać.